Jan wspomniał. Tak. W moim sercu tkwiły dwa momenty z Medjugorje. Nie tak dawno otrzymałem tę wiadomość. Gdybyś wiedział, jak bardzo Cię kocham, płakałbyś z radości. Przepiękne słowa. Mam je zawsze przy sobie. Ale już przedtem inne słowa do mnie doszły, dotarły z Medjugorje. Daję wam 5 kamyków, abyście zwyciężyli Goliata. Daję wam broń przeciwko Goliatowi. Zaraz. Matka Boża swoim dzieciom daje broń. To znaczy przygotowuje je do wojny. Bo jest wyraźnie powiedziane, daję wam broń, żebyście zwyciężyli Goliata, jak Dawid. Dobrze, a co to ma związek z Jasną Górą? Otóż wiele razy, będąc tu przy ołtarzu, podziwiałem ten przepiękny obrus z tym niebieskim dodatkiem. Przepiękny i są momenty historyczne, daty. Zaczyna się tutaj od 1382 roku, kiedy to Matka Boża przybyła tu na Jasną Górę. I później bliżej środka jest korona. I powyżej korony jest napis 1717. Wiele lat nie wiedziałem, o czym to jest, ale wreszcie dowiedziałem się, że to była pierwsza koronacja obrazu tu właśnie na Jasnej Górze. I jakże to mi utkwiło tak mocno, ale tylko tyle. I oto teraz niedawno ze zgrozą przeczytałem w naszym dzienniku przepiękny artykuł, jak gdyby ciąg dalszy tych momentów historycznych tu od Matki Bożej.
Otóż parę miesięcy w 1717 ta koronacja co znaczyła? To naród polski wdzięczny Matce Bożej, że tutaj jest, ją ukoronował. Wyraz więc miłości naród polski przedstawił w tej przepięknej koronie, jaką jej dał. Ale prawie 2 miesiące później wydarzyło się w tym samym roku coś nadzwyczajnego w Londynie. Oto naród, który kiedyś był wybrany, zebrał się w iluś tam swoich przedstawicielach i w Londynie założył nową organizację bojową, partię, masonerię. O zgrozo! Głównym celem wytkniętym już tam w 1717 roku było zniszczyć Matkę Bożą, zniszczyć Kościół, zniszczyć jej dzieci, czyli ciąg dalszy Apokalipsy, rozdziału 12, kiedy to właśnie mamy jak wielki smok ognisty chciał pożreć dziecię, czyli pierwszego syna Maryi. Kiedy mu się nie dało, udał się w pościg za niewiastą, aby ją zniszczyć. I też mu się nie udało. I teraz od tamtego momentu ściga wszystkich nas. Ale ciągła wojna. 200 lat później, w 1917 roku, na studiach w Rzymie był święty Maksymilian Kolbe. I właśnie zdarzyło się, że przechodził ulicą, gdzie masoneria urządziła sobie nadzwyczajną defiladę. Defilada, na której głośno rozpowiadali swój cel: zniszczenie Kościoła. Za 100 lat będzie papież służył Lucyferowi na Watykanie.
Święty Maksymilian był tak wstrząśnięty, że właśnie wtedy postanowił Matce Bożej się całkowicie oddać i założyć milicję niepokalaną. I to był motyw właśnie tego dodatku, który dzisiaj też tak ładnie powtarzacie na modlitwie o masonerii. On poznał dokładnie masonerię, jej założenia, jej cele i to, że jest największym niebezpieczeństwem, tak, największym niebezpieczeństwem dla Kościoła. Ale chyba jeszcze może nie wiedział, że właśnie to się tutaj, na Jasnej Górze, jak gdyby rozwijało. Bo w 1917 roku też właśnie Matka Boża ukazała się w Fatimie. Fatima czy Portugalia wtedy była całkowicie opanowana przez masonerię. I tam właśnie Matka Boża sobie wybrała miejsce, ażeby przedstawić przez małe dzieci. To jest po ludzku to śmieszne, siedmioletnie Hiacynta, ośmioletni Franciszek, dziesięcioletnia Łucja. Że przez takie dzieci przedstawić przyszłość Europy, przyszłość świata. I co ta Europa ma zrobić, co ten świat ma zrobić, żeby przetrwać? Dzieci zdały egzamin na piątkę. Dlatego Jan Paweł II je beatyfikował. Z wdzięcznością dla tego, co uczynili. A więc rok 1917, te dwa wydarzenia. Ale właśnie tam już masoneria założyła plan na rok 2017. A to nas już bezpośrednio obchodzi, bo jesteśmy bardzo blisko. I na pewno większość z nas dożyje do tego roku 2017. Dotarły do moich rąk plany masonerii, perfekcyjny plan w przeszło 30 punktach zniszczenia Kościoła katolickiego.
Perfekcyjny plan, w szczegółach. Między innymi komunia święta na stojąco, nie klękać, przyjmować na rękę, bo to jest postęp. Jak oni cudownie byli przygotowani już na Soborze Watykańskim, żeby to tak podsunąć ojcom soborowym, żeby oni przejęci tym postępem prawie na wszystko się zgodzili. I właśnie teraz ten rok zbliża się. I masoneria właśnie sobie postawiła za główny cel, że w 2017 roku papież będzie służył Lucyferowi, który zasiądzie na ołtarzu.